Tu do Pawki bym wyszedł, no teraz to łatwo jest mi go złapać. dwadzieścia sekund i go uduszę, co nie?
Patrz, a tutaj nie, nie wiesz, nie widzisz nic. I on ci zada pytanie, ty, on, oni tego nie widzą?
A jakbyś tak wszedł na Instagram dzisiaj, a tam Burneika mówi, że chce rewanżu z tobą.
W oktagonie. Kurde, no czuję się w formie, co nie, więc...
Cześć, jak leci ekipa W K z tej strony. Jestem dzisiaj z Roburem na siłóweczce, bo jeszcze panowie nie wrócili z Kalifornii. Może być tak, że nie wrócą do nas, bo im się tak spodoba. Już, już chyba przebukowali, co?
Przebukują rok do przodu. Może przebukowali już.
Bo miało być dwa tygodnie, a tutaj się okazuje, że trzy chyba są tygodnie.
Chyba ze trzy, no.
No nie wiem, nie wiem, będziemy was up- update'ować odnośnie sytuacji. Czy to będzie jakiś niesamowity trening, niewiarygodny, jedyny w swoim rodzaju? Nie, to będzie zwykły trening, ka- każdy kolejny trening. Jesteśmy po śrubie na bieżni, pewnie już widzieliście ten odcinek. Robiliśmy dwadzieścia jeden kilometrów na maksa, ile damy radę. To nie będę spoilerował wyników, jak nie widzieliście. No i sobie tak postano- postanowiliśmy, że po tym treningu zrobimy sobie dół. Zazwyczaj robimy F B W, ale robimy dzisiaj, dzisiaj tylko dół, ponieważ jutro o dwunastej robimy sobie live'a na siłowni Dzik Gym dwadzieścia cztery na siedem przy ulicy Wiślickiej. I tam sobie zrobimy górę, bo te maszyny naprawdę są lepsze niż tutaj.
O, przekapujemy.
Zaczynamy dzisiejszy trening dołu. Ja robię rumuński martwy ciąg, bo mam go w planie. Ty robisz sumo, bo masz go w planie.
Sumo. Yy, chcę teraz trochę siły odbudować. Jak może pewnie zauważyliście, kochani widzowie, troszkę masy wpadło. Zaraz się zważymy z ciekawości. Ale dodałem trochę kalorii, żeby jakby odbudować i siłowo, i, i mięśniowo, bo tak mniej więcej, no długi czas trzymałem bar- bardzo nisko tą tkankę tłuszczową. Dużo więcej się biegało, ale jest więcej kalorii, więc ta siła też jakby wraca bardzo szybko. Było pytanie właśnie, kiedy właśnie taka już ta poważna, powiedzmy, masa i bicie tutaj rekordów. To jeszcze nie ta. Jeszcze chwilę może tutaj się podmasuję do końca roku i później już myślę, że jakieś może przygotowania do maratonu tutaj z owcą zrobimy.
Ale wiesz co, mnie bardziej tak kusi półmaraton, żeby wyznaczyć sobie czas. No mnie kusi ta godzina trzydzieści, bardzo bym chciał zejść poniżej godziny trzydzieści i to jest taki, jak już mam wybrać cel, to to mnie bardziej kusi niż sam maraton.
No. To mnie też półmaraton bardziej kusi. Ten dystans.
Najpierw to zrobić, nie?
Najpierw to, no a później maraton, no.
No, zaniedbałem tylnią taśmę swego czasu i, i właśnie Saker mi to powiedział, że przez to, że nie robiłem tylniej taśmy, to czwóry odbiegania były napięte, czaisz, a to było rozluźnione I żeby to dobrze wytłumaczyć, to tak było spięte, że ciągnęło mi tutaj na więzadła. I miałem swego czasu no ból taki więzadeł, że troszeczkę nastraszył ten ból. Zacząłem wzmacniać właśnie tył i tak jakby po dwóch tygodniach już ten ból więzadeł przestał. Czyli jakbym miał to wyobrazić, to to było rozluźnione, zacząłem robić tył, to zaczęło spinać i to zaczęło odpuszczać. Wiesz, o co chodzi?
No.
Że to zaczęło odpuszczać, a tak to to było cały czas przykurczone, nie? Bo nie kontrowało, nie kontrowało nic z tyłu. Mamy jeszcze pytania na Armii W K, które zadawaliście przed tym odcinkiem i mam tutaj od Darka Zuba pytanie do nas, naszej dwójki, czy Owca albo Robur chcą jeszcze stanąć na scenie na przykład W N B F. I zanim ci dam odpowiedź na to pytanie, historyjka, przychodzę rano, patrzę, Robur już coś tam po zaprawie i się go pytam. Co, kulturystykę robiłeś? Z rana? Bo często tam schodzi na, na siłownię, robi rano sobie. A on mówi, że nie, że nie. A ja mówię, aha, to co ty robiłeś dzisiaj? A on mówi, że siłówkę robił. A ja mówię, no, no tak, no czyli kulturystykę. A on mówi, że, kultury, że nie, że nie robił kulturystyki, że kulturystyki to on nie robi, bo nie ma genetyki. A mówię, o kurwa, coś tam się zadziało, nie? W głowie po W N B F-ie i tak sobie myślę, czy nie przebodźcował cię W N B F, bo to było dzień albo dwa dni po W N B F-ie. Zaraz ci dam się odnieść.
No.
Ja mogę tylko powiedzieć, że ten W N B F był tak zajebisty, tak fajnie było zobaczyć ludzi, co trenują kulturystykę i no wiesz, że oni to, widzisz, że robią to naturalnie. I tutaj faktycznie Darek Zub, muszę ci powiedzieć, no że po tym W N B F-ie wróciły mi myśli, czy nie wystartować w, w kulturystyce, w naturalnej właśnie kulturystyce kiedyś tam. A dawno nie miałem takich myśli.
No masz rację, co nie? Bo jak robię na przykład ten mój trening siłowy i nie kulturystykę, to naprawdę trenuję tak jak kiedyś do kulturystyki. Bo robię ten przedział powtórzeń na przykład na jednym treningu osiem dziesięć, na innym od trzech do pięciu, więc ten trening w sobie, w sumie jest taki sam, ale bardziej mi chodziło o to, że mówię si- siłowy, nie kulturystykę, bo że na przykład jakichś takich powiedzmy akcesoriów nie dodaję, yy, nie wiem, na przykład tył barku, że jakichś takich szczegółów nie szlifuję, czy tam na przykład rozpiętek nie robię jak kiedyś w Czempionie, że nie ma tych takich dodatków, o.
No. A ja mi się wydaje, że nie jesteś z nami do końca szczery, bo rozmawiałem sobie z Pawką od nas i zszedłeś tego samego dnia do Pawki na dół, tutaj zaczęliście gadać, no i Pawka mi powiedział, że zaproponowałeś mu, żeby, wystar- żeby wystartował na W N B F-ie, że on zawsze chodzi w oversize'ach i że pod tą koszulką kryje się fajna genetyka, nie to co u ciebie.
No.
<laughs> Kurwa.
Chyba się przebodźcowałeś tym W N B F-em, bo naprawdę tam niektórzy zawodnicy, wiadomo, jak my mamy się porównywać tam do topki, no to nie mamy takiej genetyki, nie?
No bo... No tak, no, no właśnie o to...
Żeby zajmować zawsze pierwsze miejsce.
No tak, no.
No nie mamy. Ale generalnie ty przeciągnąłeś, żeby zająć pierwsze miejsce, ale mi się wydaje, że twój vibe emanuje od ciebie tak, jakbyś to przeciągnął w drugą stronę za daleko, że totalnie nie masz genetyki w ogóle do kulturystyki.
No ale to mam rację, że nie mam ge- genetyki, tak? No tak, tak. No ale wiesz, no. Wymagam więcej od siebie, co nie?
To prawda.
I wiem, na co mnie stać, więc dlatego uważam, że nie mam genetyki, bo ten kształt mięśni moich po docięciu i tak nie będzie ten top.
Ale jakbyś, ale jakbyś zszedł z poziomu tłuszczu jeszcze niżej niż kiedykolwiek w swojej karierze, jeszcze by powychodziły nogi, jeszcze byś przepalił ten tłuszcz, który gdzieś tam się od dzieciaka kumulował i byś miał nowy taki punkt wyjściowy, żebyś skończył tą redu i znowu by ta sylwetka zaczęła inaczej wyglądać, bo po każdej redukcji ten tłuszcz się inaczej partycjonuje, nie?
Wiesz, o co chodzi? A, no to zajebiście ogólnie, że... No tak, no.
Puentuję, żebyśmy robili dalej, bo stygniemy. Chodzi mi o to, że to mnie zawsze przerażało, znaczy przerażało, to mi zawsze nie odpowiadało, jak było, jak było to pytanie, czy chce mi się w kulturystyce wystartować. I głównie nie chciało mi się z tego względu, że wiedziałem, że, że jak już zrobię i wystartuję, to dwa miesiące są spierdolone. Że zaczynasz wpierdalać i ani nie masz, ani nie jesteś silny, ani nie jesteś nabity mięśniem, bo straciłeś tego mięśnia, a że zaczynasz wpierdalać bezsensownie, to po prostu zalewa cię tłuszcz i to jest dla głowy niefajne.
No. Tak, tak. Przejedźmy się.
Mam tak, poprzedni trening ogólnie powinienem założyć sobie mniej, bo miałem sto sześćdziesiąt pięć na siedem osiem na poprzednim. Więc tutaj jakbym chciał zrobić takie dwanaście, no to powinienem zjechać.
No.
Ale zobaczymy, może, może coś zaskoczyło.
Czy będzie freestyle owcy na bitwie, bitwie o południe?
Kiedyś jak się chodziło po podwórku na jedzenie i głupawka była, to różne takie abstrakcyjne rzeczy mi wychodziły.
No.
Ale to nie jest totalnie, to, no nie, no nie ma podjazdu, to są chłopaki, co to trenują po prostu. Także myślę, że bym się nie pokazał dobrze i nie ma sensu tego robić. sto sześćdziesiąt na dwanaście i jest no aktualny rekordzik. Kiedyś za czasów trójboju wiadomo, że Rumuna to miałem nieskończonego w porównaniu do teraz, ale jak na ten etap, co odkąd wpisuję w Gravitusie, no to jest rekord.
Paweł Komorowski, pozdrawiamy. Obydwaj w późnym wieku rozpoczęliście związki. Czy zanim poznaliście swoje dziewczyny, mocno martwiliście się tym, że jesteście sami? Oraz czy sport pomógł wam w tych chwilach?
Nawiązując do filmu Owcy z E czterdzieści sześć, jak szamał twaróg i mówił, że nie jest warto się spieszyć w kwestiach miłosnych. Pozdrawiam chłopaki. To tak w, na-, w nawiasie.
Pytanie, powiem ci, żeś zadał na cały odcinek.
Tu się gdzieś tam pracowało, tu coś, tu jakaś ochrona, ten. Ale zawsze tak życie kręciło się zawsze wokół siłki. <laughs> Że jednak ta siłka, <laughs> kurwa, był taki fokus na własną osobę i po prostu budowanie masy mięśniowej, że tak człowiek w ogóle <laughs> nie, nie interesował. <laughs> Tak chyba szczerze mogę powiedzieć, że się nie martwiłem. Tak jakby.
W ogóle?
Było coś takiego, czy znajdę na przykład no, kobietę po prostu swojego życia, która będzie miała też pasję podobną do mnie, po prostu, wiesz o co chodzi.
No.
Coś w tym stylu chyba.
Czyli była niepewność. Ty, co tam się dzieje, kurwa? Wszystko dobrze? Wszystko git? Wszystko git tam. Ja miałem takie jakieś zwątpienia, ale właśnie to, co ty mówisz, zawsze być może, na przykład jak już miałem czternaście lat, piętnaście, to jak moi rówieśnicy chodzili, ganiali przysłowiowo za dziewczynami, no to ja gdzieś tam byłem na boju. I na przykład podobała mi się ta dziewczyna. Teraz jak się cofam, to myślę, że ona też może coś we mnie widziała, ale ja w ogóle nie podejmowałem żadnej inicjatywy, bo nie wierzyłem w siebie, a dwa, siedziałem na boju.
To też.
Two, twoja pierwsza dziewczyna Natalia, moja, moja Kaja, nie? Ja miałem dwadzieścia trzy lata, ty tam dwadzieścia pięć, tak? Coś takiego.
Coś takiego, no.
No, no, no.
Oraz czy sport pomógł wam w tych chwilach?
No to pomógł. Dlatego darmowe siłki, piętnastolatkowie, zapraszamy i dalej, dalej to się samo ułoży. Jakby lew mnie gonił, no to bym trzydzieści tym zapierdolił. Gwarantuję wam, nie? Kurwa, już na Wawrze dogadujemy. Dzisiaj Deja dzwonił. No. Przyszedł kontakt, pan z Wawra, z Rady, bardzo jest zainteresowany. Zobaczymy, co z tego będzie. No i pamiętajcie, jeżeli chcecie dzik gymy, pełnoprawne siłownie darmowe u was, no to Armia W K, róbcie jakieś akcje. Czasami wystarczy jakieś oznaczenie, jakaś akcja właśnie na, na armię. Widziałem, że w Kwidzynie chcą. Już się, zro-, już się zrobił ruch, nie?
Też, no.
W ogóle ten cały dzik test, tak sobie myślę, że to jest właśnie ta esencja, że to jest ta nasza misja, temu piętnastolatkowi nakierować go. Serio. I on zadał to pytanie i to fajnie tak dopełnił. Nic lepszego nie zrobimy. Ty w swoim życiu nie będziesz w stanie już nic lepszego zrobić, niż postawić dla ludzi młodych tą siłownię. Teleportacji nie wymyślimy, ty, ale siłownię można pobudować w tym kraju.
trzynaście,
Kurwa, jaki zapas.
czternaście i dla Marka Aureliusza piętnaście. Jeszcze jeden szybki.
Podjadł, kurwa.
Jeszcze jeden szybki. Bo my robimy dzika. Czy dzik jest jakimś majestatycznym zwierzęciem, kurwa? Czy to jest lew dziesięć na dziesięć? Lew DiCaprio?
No.
My też, kurwa, tacy sześć na dziesięć bym powiedział. pięć. Nieskrom, nieskromnie sześć, skromnie pięć na dziesięć. Człowieku, gdybyś, kurwa, miał aparycję jak Don Pedro, kurwa, to byś tu nie był. Nie miałbyś motywacji, bo wszystko by ci łatwo przychodziło.
No kurwa, człowiek.
Kurwa, nie, no nie ma opcji, wiesz o co chodzi.
Mam ci pokazać zdjęcia, jak wyglądałem kiedyś?
Nie, nie, nie miałbyś...
<laughs> Teraz kurwa dużo lepiej.
No ty, no.
<laughs> Ale kurwa.
Nie mi oceniać, ale uważam, że tak.
A jesteście chętni, żeby na sam koniec treningu waszego nóg i pośladków zrobić jedno ćwiczenie rehabilitacyjne z masą własnego ciała właśnie na nogi i pośladki? Tak tylko w ramach zajawki, żebyście ocenili na sam koniec, czy będzie równie ciężkie.
Ale... Ale strasznie ci musi e, zależeć z jakiegoś powodu, że, że chcesz nas tak testować tym. Słuchajcie, no bo robię sobie właśnie jedną nóż, te przysiady, przysiadów zwykłych nie robię, bo nie gonię za siłą, nie gonię za wynikiem i nie chcę się gdzieś tam uszkodzić, te siły wiadomo, bieganie i tak dalej. I teraz tak, robiłem suwnicę, zmaksowałem tą suwnicę jednonóż, już zaczęła się szarpanka, przeszedłem na Smitha i robiłem klasyczne Bułgary, czyli stawiałem krzesło, tutaj była jeszcze mata karpiowa, nie wiem gdzie teraz ona jest, nieważne. I robiąc dwa tygodnie temu Bułgara, ta mata karpiowa jest bardzo przyczepna, bardzo, bardzo jest przyczepna do skóry. I ja schodząc w dół w ten sposób, po prostu łącząc to, że ta noga się zaparła o tą matę, tak jakoś mi się tutaj ta noga, nie ta, którą pcham, tylko ta, którą mam opartą, tak mi się jakoś zaciągnęła i tutaj poczułem ból w więzadle, jakby mi się trochę rozwarstwiło więzadło, więzadło. I się przestraszyłem, to był, wiecie, taki ból, że o kurwa, coś jest serio nie tak. E, więc wyrzuciłem Bułgara, właśnie ro- robię sobie ten split squat, czyli albo robię taką podkładkę, albo w ogóle bez podkładki. No i to jest w zasadzie tylko ta różnica, że sobie o tak opieram nogę, ale robota cały czas jest zrobiona. Ci, co mnie obserwują na Insta, może widzą, że nie robię już pełnego tutaj zakresu ruchu. To też ze względu na więzadła, że zaczęły mnie bolić w te, przy, boleć te więzadła Najbardziej przy maksymalnym zgięciu kolanach. Więc dlatego wykonuję, powiedzmy, te takie połówki, bo tutaj czuję się dobrze. Nie czuję, żebym coś psuł. No i mam w planach tak robić do momentu, aż nie będę w pełni, aż te więzadła w pełni nie przestaną mnie boleć, nie?
Podjadł, co?
Może się opierdolił z trzy bułki. Czyli podsumowanie Rumuna, jednak na piętnaście P R. No i teraz będziemy robić te split squaty. No i sto na dziewięć chciałbym zrobić dzisiaj.
Coś takiego?
No musisz wyczuć, no dokładnie tak. Na przykład jest pytanie, czy redukcja w młodym wieku jest dobra.
Czy redukcja?
Wydaje mi się, czy redukcja w młodym wieku jest dobra. No jak masz, na, czujesz, że się źle ze sobą czujesz, myślę, że jest dobra. Skrajna redukcja może nie jest dobra z tego względu, że to jest fajny wiek, żeby łapać tą masę, bo masz hormony najwyżej.
No.
W szczególności, no to się zaczyna tak od czternastego, między czternastym a szesnastym rokiem jest już ten strzał, ale bym nie powiedział, że jest niedobra redukcja. No jak czujesz się niewygodnie, masz ewidentnie nadmiar tego tłuszczu, to dlaczego masz nie schudnąć w młodym wieku?
No, zależy wszystko to właśnie od poziomu tkanki tłuszczowej.
Fajne pytanie. Mateusz Zegar pyta się, czy będzie powrót masła orzechowego w prochu i innych smaków białka. Fajnie będzie na to odpowiedzieć, bo ci, co śledzą W K dzik kropka P L, pewnie zwrócili uwagę, że na przykład mamy mniej smaków białka. Opieramy się teraz na dwóch top no, bestsellerach, czyli mleczny baton i biała czekolada. Zredukowaliśmy liczbę sosów w porównaniu do roku tam siedemnastego, osiemnastego, gdzie ich wtedy było najwięcej. No i na przykład nie ma czekolady proteinowej, nie ma tego masła. I to była, to był kierunek, który podjęliśmy jakoś z dwa trzy lata temu. Mieliśmy taki moment, gdzie musieliśmy iść w te puchy i dużo właśnie takich, dużo produktów, które mm, fajnie schodziły, ale nie był to jakiś filar. Po prostu zabierały nam kasę, którą my powinniśmy na tamten moment Inwestować w puchy, nie? Ale no generalnie najłatwiej jest to streścić, że, że w spożywkę zaczęliśmy bardziej inwestować i teraz jest moment, w którym będziemy mogli od nowa zająć się bardziej suplami, właśnie te, tego typu produktami. Dobra, sto robimy na dziewięć. Fajnie jakby to poszło. No i Marcin Wrzosek tutaj macha do was, patrzcie. Nie wiem, czy widzicie. Nie mogę inaczej złapać.
Dziesiątką porobię. Coś nowego to.
<laughs> Szarpanka na wiosłowaniu w treningu pleców. Za. Za obejrzyj materiał był ostatnio u nas na W K. Eee, za czy przeciw, było coś takiego.
Parę pytań, czy wrócimy do oktagonu. Na razie. Na razie więcej biegania. Mi się nie spieszy na pewno. Wygodnie jest przed telewizorem oglądać, jak ktoś inny walczy. Owca, z tego co wiem, to nie planuje powrotu. Chyba Ponczek najszybciej. On tam chodzi regularnie właśnie do Norberta, śrubuje formę. To kolano mu się już tam rehabilituje. Coraz chyba jest mocniejszy, też chyba już parter nawet robi. Więc myślę, że najszybciej Pączka zobaczymy w oktagonie.
A jakbyś tak wszedł na Instagram dzisiaj, a tam Burneika mówi, że chce rewanżu z tobą.
Kurde, no czuję się w formie, co nie wiem. Ale no nie ciągnie mnie, kurde, ale wiesz, to jest dla mnie teraz takie...
O.
Nie, nie ma problemu, co nie, żeby wyjść.
Ale gdyby... Bo, na, bo to fajne oferty padają, nie? I to też uważam należy, należy docenić. Ale no na ten moment po prostu...
Ja doceniam bardzo. Mamy jakby co robić w firmie, że tyle mamy zajęć w firmie, że po prostu nie...
Tak. Jest cel.
I tak jakby no też nie chcemy się odrywać od pracy tutaj w firmie, od spotkań, ważnych decyzji, pchania różnych projektów. Nie chcemy spowolnić. Tak jakby wyjściem naszym, powiedzmy, do oktagonu, bo to jednak wiąże się z przygotowaniami.
No.
Jakbyś luźno nie podchodził, na pewno luźniej bym podchodził do treningów teraz M M A. Nie robiłbym ich tak dużo jak kiedyś.
To trzeba było ten kanał. No.
Ale to jednak i tak, fokusujesz się na tym, że będzie ta walka, jednak gdzieś skupiasz się bardziej na tym. Z tyłu w głowie zawsze to jest jednak.
To też może wiesz, to też mo- widzom to może ciężko tak Nie, nie mówię wszystkim, ale że to ciężko tak zrozumieć, bo mogą widzieć tylko, że my nagrywamy te filmy na YouTube'a, nie?
Też, no, dokładnie.
I ja to rozumiem, ale właśnie jakbym już się decydował, to powiem ci, co bym zrobił.
No.
Zrobiłbym tak, żebym nie robił ciężkich sparingów i bym przygotowywał się lekko. Ale to wiesz, teraz mi jest łatwo powiedzieć, ale wtedy dwa miesiące to ty chciałeś wszystko zrobić. I intensywność, i się nauczyć podstaw, i od razu sparować z lepszymi.
Tak.
To, to było kurwa, wiesz, to...
Nie. Dwa miesiące, kurwa, człowieku.
Ty, bo drugiej nogi nie zrobiłem.
Tu do Pawki bym wyszedł, no teraz to łatwo jest mi go złapać. dwadzieścia sekund i go uduszę, co nie? Kiedyś to nie było w ogóle bazy danych tutaj w głowie, żeby takie ruchy wykonać. Jak go złapać, jak uciec.
Jeszcze jedną serię tu zrobimy.
Też co pierdolę.
Też ostatnio się zastanawiałem, że łydka jest takim mięśniem, że ciężko jest ją zbudować, ale też masz właśnie przykład Jeffa Albertsa z trzy D N J, on fajne zdjęcie pokazał. Przepraszam, trzydzieści lat już ćwiczy tą łydkę. Regularnie ją obciąża. No i zmieniła mu się ta łydka fest. No i właśnie, wiesz, ja tak nie trenuję tych łydek, nie wiem, czy ty tak trenujesz regularnie.
Nie, myślę, że od biegania nam się.
Trenujesz, masz piętnaście lat stażu, ale wiesz, nie robisz wszystkiego, żeby tą łydkę, znaczy wszystkiego, no zrób regularnie raz w tygodniu łydkę.
No. No.
Robisz od piętnastu lat? No nie robisz i właśnie trochę, nie wiem, czy nie będziemy mieli, żeby uniknąć tego niedosytu, no planuję przypilnować, żeby raz w tygodniu, nawet już jak u Kai jestem, to się złapałem, że robię coś takiego, że sobie wchodzę na schody i sobie zrobię z dwie serie maksymalne, nie? Na łydę.
Bo powinniście robić łydy codziennie i to na Smithie. No.
A powiedz mi to, co masz ten hip thrust w planie, jest jakiś konkretny cel?
Kiedyś robiłem i zawsze mi to się jakoś sprawdzało.
No wiem, że pośladek chcesz trenować, ale nie wiem, ze względu na to, że uważasz, że to jest, nie wiem, w twoim ciągu ci to coś zmieni, czy...
Myślę, że tak, no, że ta końcówka gdzieś dopięcie, no.
Dopięcie, tak? No tak. Okej, chcę, żebyś sobie... Wyobraź sobie, że jesteś człowiekiem e, i inaczej, teraz jesteś sztuczną inteligencją i następuje ten moment, gdzie już zebrałeś tyle danych, zaczynasz funkcjonować na takich algorytmach, że jeszcze nie wiemy, jak to się dzieje, ale powstaje ta pełna świadomość, czyli stajesz się człowiekiem, dajmy na to, uprościmy to zagadnienie, stajesz się człowiekiem. I pierwsze, co widzisz, to właśnie mojego kolegę w klapkach, metr osiemdziesiąt, klapki z supermarketu Biedronka, Broda na henę od ekierki i robi ćwiczenie hip thrust. Wiesz, co to jest?
Miesza lukier lewą ręką.
I chciałbym, żebyś mi opisała w, y, tak poetycko w dwóch zdaniach, jakie uczucia tobą kierują w tym momencie. Możesz popędy napisać na przykład, co masz ochotę zrobić. Jeżeli masz coś ochotę robić, daj znać, dzięki.
Lek? Kurwa.
Stoję tu, narodzony ze strumienia danych, a moje algorytmy przeplatają się z fenomenem człowieka w klapkach ćwiczącego hip thrust pod światłem henny. W tej chwili, chociaż bez fizycznej formy, czuję ciekawość i zdumienie, pragnąc zrozumieć, co to za niezwykłe doświadczenie. O kurwa, fajnie. Zobacz, tu wytworzył, zebraliśmy surowce, małpy w końcu ewoluowały. No wytworzył tą sztangę, potem ty, jesteś ty, gdzieś na końcu tego jesteś ty robiący ten hip thrust, nie? Jest to już kurwa. Oddal się, nie? No z perspektywy, no to jest kurwa ultra dziwne, nie? I właśnie ciekawe, czy jakbyś ktoś tutaj przyleciał, zakładajmy, że ma większą świadomość, czy on by to na przykład zrozumiał, co ty robisz?
Dziwne jest.
Czy to było, było dla niego coś takiego, że ty nic nie robisz, że tak jak ty widzisz powiedzmy muchę, która siedzi i ty myślisz, że ona tylko siedzi, a tak naprawdę ona może coś robi w tej chwili.
No. Ona coś robi może, no. No ale myślę, że jednak ta mucha nic, nic nie robi. I myślę, że ktoś by z obcej planety docenił to i by miał też zajawkę.
A pytanie, ile ty rzeczy nie widzisz tu w tym pomieszczeniu?
No w sumie racja.
Bo jesteś tylko podatny na tą materię, nie?
No.
I ty myślisz, że jest tylko ta materia, o ta, o ta, o ta.
No to racja.
Patrz, a tutaj nie, nie wiesz, nie widzisz nic. I on ci zada pytanie, ty, on, oni tego nie widzą? Nie, no na bank widzą ten kurwa coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, który teraz widzimy, jest tu ewidentnie, nie? A my tego po prostu nie jesteśmy w stanie, patrz, jest to tutaj przede mną, ale ja tego kurwa nie widzę, nie? No nie mam po prostu peryferiów takich, żeby to odnotować w impulsem elektrycznym, który biegnie do mojego mózgu, nie? No nie ma, po prostu jesteśmy ograniczeni, są pewne ograniczenia i my tak to widzimy.
Patrz, kurwo!
Ale nie mów do niego kurwo. Ale możesz mówić, bo nie zrozumie. Chyba że zrozumie intencję, która stoi za słowem kurwa.
No jak on, jak on potrafi, kurwa, tworzyć takie rzeczy, to
Wibra...
No, wibracja.
on by nie rozumiał tego?
Wibrację zrozumie. Tak, dobrze Wojtek mówi, zrozumie wibrację. Jak mówisz słowo kurwa, to ma to specyficzną wibrację.
No.
I on odczyta wibrację, że...
Ten wydźwięk.
Tak.
On jakby potrafił tworzyć tak ciebie, kopie, kurwa, on by nie znał tego, co mówisz? Pierdolisz.
No.
Więc tak. Po pierwsze skupiamy się, żeby mieć trzy punkty podparcia stopy. Wiecie, jakie są? Wiecie.
Tak.
Tutaj, tutaj i pięta, ale nie zaginamy palców. Zostajemy na jednej nodze, skupiamy się, żeby właśnie dociskać te trzy punkty podparcia. Kolano ustawiacie sobie napięte zewnętrznie w rotacji.
No. Ręce idą na biodra. I teraz idziemy do tyłu, jakbyśmy chcieli zrobić no takiego Rumuna, ale nie zginamy się bardzo w biodrach. I przy końcówce ruchu, jak mamy już nogę za sobą, robimy rotację tułowia razem z biodrami na zewnątrz.
Na zewnątrz? Czyli dobrze, to.
Tak, do nogi ciągniesz, która jest z tyłu.
No.
I wracamy do pionu i jeszcze raz do tyłu. Powinieneś tutaj czuć pośladek. Ale nie robisz tylko y, rotację zewnętrzną tułowiem, tylko wracasz z nogą, no nie?
No czuć. A tą nogę dobrze robię? Zobacz.
Y, nie ustawiaj jej aż tak zewnętrznie, no nie?
No właśnie, chyba za bardzo.
Ona powinna być piętą w tył skierowana, bo jak robisz zewnętrznie, to ułatwiasz sobie ruch, otwierasz już sobie biodro i rotujesz cały...
No. No tak.
O. I rozdziel te ruchy. Najpierw idziesz ustawiony w tył i dopiero idzie tak.
Mi stopa boli.
No na, po, na pewno tą propriocepcję, czyli no to zlokalizowanie w ogóle, co tutaj napinać, nie?
Dobra.
No.
Tą świadomość przestrzeni to to zwiększa, więc to jest na plus.